Z dzieckiem. Zaczynamy od Admirosa.
Banban, takie mam przeczucie. Więc sprawdźmy, co kryje się na tej kolejnej kasecie.
Także lecimy. Patrzcie, jest tutaj dziecko, a to jest bambalina?
Okej. Rodzic. To my jesteśmy? Okej, na pewno jakaś osoba. I to jest chapter 1. To jestem pewien. To może ja jestem, czyli jesteśmy tak naprawdę mamą, która szuka swojego dziecka.
To wygląda jak bambalina.
Takie mam przypuszczenia. Nie masz kaset do
Juniorsky.
Dobra, wsadzamy tutaj pierwszą kasetę. Co my tu mamy ciekawego? Co to jest? Jakiś człowiek.
Tam się ta noga rusza, widzicie to?
I tu jakiś drugi człowiek się czołga, tak jakby. Nie no, fajna kaseta. A druga? Co my tu
Rockydoggy.
Dobyliśmy w tym momencie. Wow, czyli wracamy się tu i ówdzie. Opila Bird, Opila Nest.
Bo to wygląda jak dziewczynka jakaś, nie?
Dzieciaki bawiące się w placu zabaw Opili Bird. I co, coś tu będzie? Czy to taki statyczny, rzekomy obrazek? Eh? Excuse me, to było wszystko? O, wow. To było
KreekCraft.
Quick. We'll play that. Oh, there's a child right there. And then there's something on the ground. I think it's another child. I think. Right?
Mi to nie wygląda na dziecko, to białe, co tam leży.
That it? That the...
Wygląda jak bambalina, jak ona.
Oh, snap, bro, where is she going? Bro, where?
Przemek Best.
Może tą... O, patrzcie, kasetę mogę odtworzyć. Co to jest? Ej, to jest chapter pierwszy w ogóle, patrzcie. To są chyba dzieci, których szukamy. Tam na tym placu zabaw w chapterze pierwszym, jeżeli dobrze pamiętacie.
No ciekawe to jest.
No dziwne. W ogóle w takim płaskim telewizorze kasety, to
SharikanVR.
Odtworzymy dwie kasety tajne. Tylko u mnie możecie zobaczyć tajne nagrania. U nikogo innego. Pierwsze, mamy. Mamy Amandę! Mamy Amandę, która bawi się z Bambaliną w przedszkolu. I to koniec nagrania? A no tak, no przecież czego ja się spodziewałem po tych twórcach. I mamy drugie nagranie, które jest jeszcze lepsze niż pierwsze, bo
Hater. Karolek.
Nie, nie, nie. Kaseta. Dobra, pierwsza kaseta jest to, że dzieci bawią się tam przy tych śmiesznych brzozach. A gdzie ty, kuźwa, idziesz, Koleżanko! A dokąd to? A, przepraszam!
Wojan.
Jest miła do czasu, jak dołączę na jej lekcję. Co to jest? To jest plac zabaw jakiś. Spoko. I co w związku z tym? Mam iść z powrotem na ten plac zabaw? Czy mam iść do szkoły teraz? Może do szkoły powinienem.
Palion i jego dziewczyna.
Cinema. Kino. Co się tu dzieje?
Kino.
Wiesz co to jest ten?
Są w kinie na romantycznym filmie.
To jest, jak to się nazywa? Tam my byliśmy. Czy nie byliśmy? Nie, ja tam byłem kiedyś. I tyle? <gasps> Co jest?
To by było na tyle. Dajcie znać, która reakcja wam się najbardziej podobała. W linku macie przypiętym komentarzu oraz w opisie linki oczywiście do youtuberów, którzy wystąpili w tym filmie. Zapraszam was bardzo serdecznie. Tyle z mojej strony i do zobaczenia.